Boże wyżyku wspomożeniu memu, Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Czego szukasz i czego żądasz?
Szukam Boga, dla Niego samego i pragnę miłosierdzia Jego i waszego.
Teraz parę słów chciałbym do Ciebie skierować. Może to będą trochę dziwne słowa, bo wstępujesz do zakonu, a więc do życia wspólnego, a ja chciałbym, żebyś w tym powołaniu przyjęła samotność. Żebyś nie próbowała swojej samotności, która będzie, zasłonić czymś. Jeżeli doświadczasz samotności i opuszczenia, niezrozumienia, to jest znak, że Chrystus Ciebie wzywa, żebyś się z Nim głęboko spotkała.
O Stworzycielu duchu przyjdź, nawiedź dusz wiernych Tobie krok. Niebieską łaskę zesłać racz sercom, co dziełem sąd rąk. Pocieszycielem jesteś sam i najwyższego Boga.
Siostro droga, przyjmij krzyż Pana naszego Jezusa Chrystusa jako znak przeciw wszelkim zasadzkom nieprzyjaciela, abyś ukrzyżowana światu przez umartwienie ciała i jarzmo prawdziwego posłuszeństwa mogła w towarzystwie świętych dziewic z tymże Panem naszym Jezusem Chrystusem wiecznie triumfować przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Droga siostro, Chrystus, jak mówi święty Paweł, miał przed sobą radość i wesele, lecz dla zbawienia świata wybrał krzyż i uniżenie. Ty również możesz jeszcze wybrać świat ze wszystkimi jego przyjemnościami, niekoniecznie złymi, ale także dobrymi, dozwolonymi, które symbolem jest ten wieniec z kwiatów. Lub życie zakonne polegające na zaparciu się siebie, ochotnym dźwiganiu codziennego krzyża i ustawicznym obumieraniu sobie po to, by Chrystus mógł w nas coraz pełniej żyć. Jego symbolem jest właśnie ta korona cierniowa, którą wybierasz.
Wybieram koronę cierniową.
Przyjmij więc, droga siostro, cierniową koronę na pamiątkę korony pańskiej i wiedz, że nie godzi się być nieumartwionym członkiem ciała, którego głową jest Chrystus ukoronowany cierniem. Lecz jeśli na tym świecie podejmiesz umartwienie cierniowej korony, obdarzy cię oblubieniec koroną chwały na wieki wieków.
Amen. Pójdę, kędy mnie wzywa mój Bóg i mój Pan. Pójdę po śladach Jego purpurowej krwi. Przez cierniowy rozum I przez lili łan, przez jasny uśmiech szczęścia i żal gorzkiej łzy. Nie pytajcie mnie, czemu i gdzie niosę krok. Jezus zranił mi serce i kochaniem zmógł.
Jest także zwyczaj w naszym zakonie nadawania nowego imienia tym, którzy podejmują nową misję. Tak więc oprócz twojego chrzestnego imienia, które jest Danuta, będziesz miała w zakonie imię Immaculata. Imieniny będziesz obchodziła od tej pory 11 lutego. Niech cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen. Uwielbiaj, duszo moja, sławę Pana mego, Pan Boga Stworzyciela, tak bardzo dobrego. Bóg zbawienie moje, jedyna otucha. Bóg mi rozkoszą serca i weselem ducha. Mą miłę przyjąć raczył swej sługi pokorę. Łaskawym okiem wejrzał.
Tak swobodnie. Bo tak to będzie wyglądać.
Królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie,
W imię Zbawiciela. Tyś niebios szczęście, piekła przerażenie, a
Ziemię sklapiasz potokiem wesela. Na imię Jezus wszystko niech lęka, niebo niech wielbi, niech piekło drży. Ziemia niech śpiewa, niech się nie lęka, bo imię Jezus osusza łzy. Bądź przy nas także w ostatniej godzinie, gdy kształty rzeczy zacierać się poczną. Pochwyć za rękę i wprowadź do domu wiecznego trwania. Boże i Stwórco wszystkiego, co żyje, niech dnie i noce naszego istnienia niosą Ci chwałę, wyznają i wierzą w jedynej Trójcy. Amen.